Kraina Lodu dwa. Król Agnar z Arendelle lubił opowiadać swoim córkom Elzie i Annie historie z dawnych czasów. Pewnego wieczora przedstawił im dzieje plemienia Northuldra, które żyło w zgodzie z duchami natury. Mieszkańcy Arendelle w geście przyjaźni dla tego ludu wybudowali tamę. Kiedy wszyscy zebrali się, by świętować, wybuchł nagle straszliwy konflikt. Obie strony zaczęły zawzięcie ze sobą walczyć. Puszczę, w której trwały uroczystości, w jednej chwili otoczyła bezkresna mgła, a po tych, którzy się w niej znajdowali, zaginął wszelki słuch. Opowieść skłoniła dziewczynki do wielu pytań. Sądzisz, że puszcza jeszcze się kiedyś ocknie? Spytała Elza. Tylko Ahtohalan to wie, odparła jej mama. Ahto ho ho co? Dopytała Anna. Królowa Iduna opowiedziała dziewczynkom, że jej matka często śpiewała jej do snu kołysankę o tajemniczej rzece zwanej Ahtohalan, która wiedziała o wszystkim, co wydarzyło się w przeszłości. Możemy jej posłuchać? Poprosiła Elza. Królowa zgodziła się i zaczęła nucić kołysankę. Córeczki prędko zasnęły. Od tej pory minęło wiele lat. Siostry straciły rodziców, ale nadal były sobie bliskie i troszczyły się o siebie. Olaf nauczył się czytać, a Kristoff kupił pierścionek zaręczynowy i zamierzał oświadczyć się Annie. W grupie tak bliskich sobie przyjaciół zawsze znajdował się czas na wspólną zabawę, na przykład w grę w kalambury. Jednak młodą królową w głębi duszy coś gryzło. Od jakiegoś czasu słyszała pewien głos, który przyzywał ją do siebie. To chusta mamy, zauważyła pewnego wieczoru Anna. Zakładasz ją za każdym razem, gdy dzieje się coś niedobrego. Chodzi o to, że nie chcę zniszczyć tego, co mam, odpowiedziała po chwili Elza. Anna wiedziała, jak poprawić humor siostrze. Ułożyła na łóżku poduszki, przytuliła Elzę i zaczęła śpiewać kołysankę, którą kiedyś śpiewała im mama. Wkrótce obie zasnęły. Elza obudziła się w środku nocy na dźwięk tajemniczego wołania. Wymknęła się z zamku i ruszyła nad brzeg fiordu. Uniosła ręce i wyczarowała śnieg. Lodowe drobinki otaczały ją i tworzyły obrazy, które układały się w nieznaną jej wcześniej historię. Zafascynowana królowa jeszcze raz przyzwała magię i stworzyła ogromną falę zimna, która pomknęła nad wodą. Wilgoć w powietrzu zamieniła się w kryształy. Na każdym z nich był jeden z czterech symboli. Powietrze, ogień, woda, ziemia, wymieniła Elza. Anna obudziła się nagle, ogarnięta dziwnym przeczuciem. Natychmiast wybiegła na balkon. Jej oczom ukazały się tysiące kryształów. Dopiero po chwili dostrzegła siostrę.
Nagle kryształy opadły, a Arendelle zaczęło się zmieniać. Zamarła woda, zgasł ogień, a silny dziwny wiatr wypchnął mieszkańców stolicy królestwa z ich domów. Ziemia pod miastem zafalowała niczym wzburzone morze. Mieszkańcy Arendelle uciekli na klify nad miastem. Gdy wszyscy byli bezpieczni, Elza opowiedziała Annie i Krzysztofowi o tajemniczym głosie. Anna była zaniepokojona. Czego on od ciebie chce? Naraz grunt pod ich stopami znowu zadrżał. Na szczęście zwiastowało to tylko nadejście górskich troli. Elza zrozumiała, że musi podążać za głosem. Duchy zaklętej puszczy się przebudziły i nie były w dobrym humorze. Bazaltar obiecał, że zajmie się mieszkańcami królestwa pod nieobecność sióstr. O świcie Elza, Anna, Kristoff, Olaf i Sven wyruszyli na północ. Podróż trwała cały dzień i całą noc, aż nastał brzask. Nagle Elza poprosiła Krzysztofa, by zatrzymał sanie. Słyszę ten głos, oznajmiła. Kilka kroków dalej dostrzegli ogromną ścianę błyszczącej mgły. Elza ujęła Annę za rękę, by dodać sobie otuchy. W tej samej chwili mgła zaczęła powoli rozstępować się przed siostrami. Daj mi słowo, że zrobimy to razem, dobra? Upewniła się Anna. Daję słowo, obiecała Elza. Mgła stopniowo rzedła, ujawniając cztery kamienne obeliski, na których wyryte były symbole powietrza, ognia, wody i ziemi. Kiedy tylko przyjaciele minęli głazy, ściana oparów zamknęła się za nimi, odcinając im drogę powrotną. Mgła wyprowadziła przyjaciół na leśną polanę. Przez korony drzew sączyły się łagodne promienie słońca. Widok był tak zachwycający, że bardziej przypominał sen niż rzeczywistość. Annie aż zaparło dech w piersiach, kiedy zawędrowała na skraj klifu, z którego rozciągał się widok na tamę. To o niej musiał jej opowiadać ojciec. Tama istniała naprawdę i przetrwała do dziś. Księżniczka stała przed, przez chwilę z Krzysztofem, podziwiając widoki, nagle jednak zorientowała się, że straciła z oczu Elzę. Natychmiast pobiegła jej szukać. Tu jesteś, wykrzyknęła z ulgą, gdy tylko dostrzegła królową. Ale wtedy okazało się, że nigdzie nie było Olafa. Kiedy w końcu przyjaciele odnaleźli Olafa, okazało się, że duch powietrza uniósł go, rozerwał na części i kręcił nimi na wszystkie strony. Rzucili się mu na pomoc, ale nic z tego. Wiatr porwał wszystkich ze sobą. Elza użyła magii, by wydostać towarzyszy z powrotem na powierzchnię. Sama jednak potrzebowała więcej czasu i więcej magii, żeby pokonać ducha powietrza, czyli, jak pieszczotliwie nazywał go Olaf, Orkanka.
Kręcąc się w środku trąby powietrznej, Elza wyrzuciła ręce na boki i uwolniła swoją moc. Tornado zniknęło, a powietrze wypełnił śnieg, który zaczął tworzyć urzekające lodowe rzeźby. Każda z nich zdawała się przedstawiać inny epizod z przeszłości. Woda ma pamięć, powiedział Olaf. Jedna z rzeźb natychmiast zwróciła uwagę sióstr. Był to młody książę Agnar, którego tuliła w ramionach nieznana im dziewczyna. Wtem przyjaciele usłyszeli jakiś dźwięk dobiegający od strony pobliskich zarośli. Anna odłamała lodowy miecz od jednej z rzeźb, po czym rozcięła listowie. Ich oczom ukazała się grupa ludzi z reniferami. Zanim siostry zdążyły zareagować, z drzew zeskoczyło jeszcze więcej osób, a wkrótce dołączyli do nich żołnierze. Anna i Elza zdały sobie sprawę, że miały przed sobą dawne oddziały Arendelle i członków plemienia Northuldra z opowieści króla Agnara. Nawet po tylu latach obie strony nadal były poróżnione. Przedstawiciele jednej i drugiej grupy od razu zaczęli skakać sobie do oczu. Przywódczyni plemienia, Jelana, kłóciła się właśnie z arendelskim porucznikiem. Annie wydawało się, że go rozpoznaje. Wystąpiła więc krok do przodu, zapomniawszy, że trzyma w ręku lodowy miecz. Northuldrowie i Arendelczycy postanowili się bronić i ruszyli w jej stronę. Na szczęście Elza w samą porę zatrzymała napastników siłą swojej magii. Żołnierze i plemienni wojownicy padli na ziemię. Ładna historia, to jakieś czary, wyszeptał porucznik. Nie, lekcja łyżwiarstwa, fuknęła zniecierpliwiona Jelana. Olaf wyszedł krok do przodu, żeby się przywitać. Cześć, jestem Olaf, powiedział i zaczął opowiadać, jak znaleźli się w puszczy. Anna tymczasem przyglądała się uważnie porucznikowi. Próbowała sobie przypomnieć, gdzie wcześniej mogła go widzieć. Nagle ją olśniło. Gabinet drugi, portret od lewej, wykrzyknęła. Był pan osobistym strażnikiem naszego ojca. Matias ucieszył się na wieść, że królowi Agnarowi udało się ujść cało z bitwy i wrócić do Arendelle. Rozmowę przerwała im Jelana, żądając wyjaśnień. Dlaczego przyroda miałaby nagradzać mieszkankę Arendelle magią? Nie mogła zrozumieć. Żeby zadośćuczynić za czyny twojego plemienia? Odpalił Matias. Wszyscy wiedzieli, że odnosili się do dawnej bitwy pomiędzy Northuldrami i Arendelczykami. Mój lud jest niewinny, orzekła Jelana. Nigdy byśmy nie zaatakowali piersi. Elza próbowała wszystkich uspokoić. Powiedziała im o głosie, który ją tutaj przywołał. Poprosiła, by jej zaufali. Ufamy tylko przyrodzie, odparła przywódczyni. Kiedy ona przemawia, my słuchamy. W tej samej chwili nieopodal coś błysnęło.
Duch płomieni, wykrzyknęła Jelana. Kula ognia błyskawicznie mknęła po pniu pobliskiego drzewa, które po chwili stanęło w płomieniach. Dookoła wybuchła panika. Ogień zaczął rozprzestrzeniać się po lesie, niszcząc wszystko, co spotkał na swojej drodze. Elza rzuciła się za nim w pogoń, aby go ugasić. W końcu udało się jej go doścignąć. Duch ognia okazał się maleńką salamandrą. Elza spojrzała stworzeniu głęboko w oczy i zrozumiała, że jest zagubione i przestraszone. Ostrożnie wyciągnęła przed siebie dłoń, a wtedy salamandra wspięła się na nią, rozkoszując się chłodnym dotykiem królowej. Kiedy Elza pomogła jej odzyskać spokój, szalejące dookoła płomienie same wygasły. Wtedy królowa usłyszała głos i obie z salamandrą spojrzały w stronę, z której dobiegał. Też słyszysz ten głos? Ktoś na nas czeka, prawda? Kto to taki? I co teraz? Szepnęła Elza do ducha płomieni. Salamandra popatrzyła wymownie przed siebie. Dobrze, powiedziała Elza. Ruszamy na północ. Kiedy dołączyła do niej Anna, Elza zarzuciła jej na ramiona chustę ich matki, wiedząc, że tym gestem na pewno doda jej otuchy. Harald i jej siostra Hania Maja zainteresowali się chustą. Królowa wyjaśniła, że ojciec podarował ją matce, która od tamtej pory traktowała prezent jak najcenniejszy skarb. Rozpoznawszy symbole na tkaninie, Harald pokazał siostrom jedną z lodowych rzeźb, które wyczarowała Elza. Kiedy się jej przyjrzał, okazało się, że kobieta z posągu ma na sobie identyczną chustę. Widzę, powiedziała Elza, to nasza matka. Tego dnia uratowała ojcu życie, dodała Anna. Nasza matka pochodziła z plemienia Northuldra, obwieściła królowa zebranym dookoła ludziom. To odkrycie zadziwiło wszystkich, a jednak zaciekli wrogowie potrafili okazać sobie wsparcie w trudnej chwili. Nagle różnice dzielące obie strony zeszły na dalszy plan. Cały dotychczasowy gniew zniknął. Zaraz potem w lesie odezwały się głosy zwierząt, a członkowie plemienia stanęli w kręgu i zaczęli cicho śpiewać. Jelana opierała się tak długo, jak mogła, ale w końcu i ona nie mogła zaprzeczyć łączącej ich więzi. Siostry popatrzyły na siebie, przepełnione kłębiącymi się uczuciami. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, by zwrócić wam wolność, zapewniła Elza, po czym spojrzała na Matiasa i dodała: i ocalę Arendelle. Macie moje słowo. Podekscytowani Northuldrowie i Arendelczycy zaczęli ze sobą rozmawiać. Wszyscy gorąco pragnęli wydostać się z lasu. Pomożemy wam, obiecała im Anna.
Po oświadczeniu Elzy wszyscy zebrali się na gulasz i grzane wino. Kristof zaprzyjaźnił się z Haraldem. Okazało się, że obaj kochają renifery i pokazał mu pierścionek, który kupił dla Anny. Nasz lud ma rewelacyjny patent na oświadczyny, stwierdził młody wojownik. Naprawdę? Zainteresował się Kristof. Jego rozmówca pokiwał głową i dodał: tak, i cała akcja kręci się wokół reniferów. Przy ognisku Hania Maja objaśniła Elzie znaczenie symboli na chuście. Wyobrażały one duchy natury. Zaskoczona królowa z zapartym tchem słuchała o piątym duchu, którego symbolizował most łączący ludzi z magią natury. Duch ten odchodził, gdy ludzie przestawali go słuchać. Najstarsi członkowie plemienia zarzekali się, że słyszeli jego głos w dniu, w którym las otoczyła mgła. Chwilę później ziemia zaczęła się trząść. To skalne kolosy pojawiły się w pobliżu, a przy każdym ich kroku drżała ziemia. Wszyscy się ukryli, ale stwory wyczuwały, że nieopodal jest ktoś władający magią. Jeden z kolosów odwrócił się w stronę Elzy, ta jednak zdołała schować się za drzewem. Po chwili stwory odeszły, Elza musiała coś zrobić. Postanowiła natychmiast wyruszyć dalej. Anna zgodziła się z siostrą, ale chciała najpierw powiadomić Kristofa. Szukała go wszędzie w obozie, lecz bez skutku. Nigdzie go nie było. Z ciężkim sercem podążyła na północ za siostrą i Olafem. Nie wiedziała, że chłopak szykował dla niej niespodziankę. Kristof przepięknie udekorował pobliską polanę kwiatami. Sprowadził na nią motyle i renifery, ale Anna się nie pojawiła. Przyszła za to Jelana i wyjaśniła, że księżniczka udała się razem z siostrą na północ. Kristof nie mógł uwierzyć, że Anna poszła bez niego. Droga na północ zaprowadziła Elzę i Annę i Olafa na szczyt wzniesienia. Ku swojemu zdumieniu ujrzeli tam wrak okrętu należącego niegdyś do floty Arendelle. Podziurawiona, zmurszała bandera powiewała smętnie na wietrze. Dotarło do nich, że mają przed sobą dawny okręt rodziców. Anna i Elza starały się odszukać jakieś wskazówki, dzięki którym zrozumiałyby, dlaczego rodzice znaleźli się właśnie tutaj na mrocznym morzu. Siostrom udało się odnaleźć schowek, w środku była mapa, a na niej zaznaczona rzeka Ahtohallan. Elza wydobyła wilgoć ze statku za pomocą magii. Krople wody utworzyły rzeźbę, która przedstawiała to, co wydarzyło się przed katastrofą. Król Agnar i królowa Iduna wcale nie ruszyli na Morze Południowe, tak jak myślały przez lata. Próbowali odszukać Ahtohallan, by znaleźć odpowiedzi na pytania dotyczące magicznego daru starszej córki.
To wszystko moja wina, szepnęła przez łzy Elza. Chcieli wyjaśnić tajemnicę moich mocy. I to przeze mnie zginęli. Anna upierała się, że siostra nie odpowiada za decyzje, które podjęli ich rodzice, i przypomniała jej o wyznaczonej przez nią misji. Jeśli ktoś wie, jak ocalić przyszłość, uchronić Arendelle przed zagładą i odczarować puszczę, to tylko ty, przekonywała królewna. Wierzę w ciebie. Po raz kolejny Anna wykrzesiła pewność siebie siostry. Elza postanowiła jednak wyruszyć dalej sama. Nie, zaprotestowała Anna. Prosimy, zrobimy to razem. Przypomniała siostrze o ostrzeżeniu zawartym w kołysance. Wiry tam zdradliwe są. Elza była jednak nieugięta. Powiedziałaś, że we mnie wierzysz. Przecież nie powstrzymuję cię przed wyruszeniem, ale nie puszczę cię tam samej. Ja również nie mogę cię stracić, Anno, odparła Elza. Po czym siostry przytuliły się mocno. Nagle królowa za pomocą swojej magii stworzyła pod siostrą i Olafem łódkę i posłała ją po lodzie. Anna starała się za wszelką cenę zwolnić pęd czółna. Kiedy zmienili kurs i sunęli po suchym lodzie, teren zaczął opadać i łódka wylądowała w wodzie, która porwała ich dalej. Oboje byli źli na Elzę, że tak ich potraktowała. Mówiłaś, że pewne rzeczy są stałe, ale wszystko ciągle się zmienia, pożalił się Olaf. Nagle księżniczka coś zobaczyła i zaczęła gorączkowo uciszać bałwanka. Ej, no, nie zabraniaj mi mówić, zaprotestował Olaf. Ściszył głos do szeptu, kiedy zorientował się, że na brzegach wąwozu drzemały skalne kolosy. Anna w panice zaczęła szukać drugiej drogi ucieczki. Dostrzegła rozwidlenie rzeki i skierowała łódkę w odnogę, która prowadziła z dala od niebezpieczeństwa. Trzymaj się, Olafie, powiedziała dziewczyna, widząc, że nurt znosi ich prosto w stronę wodospadu. Przyjaciele na szczęście wyszli cało z upadku, ale łódka roztrzaskała się na kawałki. Gdzie my jesteśmy? Zapytał Olaf, kiedy wygramolili się na brzeg. W tak zwanej czarnej dziurze, stwierdziła Anna. Oboje weszli w ciemność. O, zobacz, jeszcze jedna, zupełnie jak w czarnym serze, zawołał Olaf na widok kolejnej dziury. Tymczasem Elza dotarła do brzegu wzburzonego morza. Zmrużyła oczy, by dojrzeć, co znajduje się po drugiej stronie. Musiała się tam dostać. Wzięła głęboki oddech, po czym pobiegła po wodzie, zamrażając powietrze morza pod swoimi stopami. Nagle wyrosła przed nią ogromna fala. Elza próbowała wbiec na nią, jednak nie zdążyła. Wpadła do wody.
Natychmiast wypłynęła z powrotem na brzeg i wdrapała się na pobliski głaz. Zaczęła, zaczekała na najbliższą falę, po czym zamroziła ją i zjechała po niej jak po zjeżdżalni. Kolejna fala roztrzaskała jednak lodową konstrukcję i ponownie posłała Elzę do wody. Raptem błyskawica rozświetliła odmęty mrocznego morza i ukazała skrytego na dnie wodnego Nokka. Duch spojrzał dziewczynie w oczy, po czym zniknął. Elza wypłynęła na powierzchnię, wyczarowała krę i wspięła się na nią. Wówczas duch wody uderzył łbem w lód, roztrzaskując go na kawałki. Wodny Nokk i Elza walczyli zawzięcie w morskich odmętach. W końcu królowa wyczarowała lodową uzdę, którą zarzuciła duchowi wody na głowę. Choć na początku próbował się wyrwać, chwilę później Elzie udało się nad nim zapanować i pogalopowała w stronę przeciwległego brzegu. Tajemniczy głos wciąż przyzywał ją w stronę Ahtohallan. Dziewczyna wiedziała, że kiedy już tam dotrze, zdoła odkryć prawdę o bitwie między Northuldrami i Arendelczykami i wreszcie zdjąć klątwę. Królowa gdzieś głęboko w sobie zawsze wiedziała, że Ahtohallan była zamarzniętą rzeką, lodowcem. Głos ponaglał ją, by kierowała się w jego stronę. Słyszę cię, powiedziała Elza, ściągając wodze. Niedługo później byli na przeciwległym brzegu. Gdy tylko dziewczyna zsunęła się z grzbietu ducha wody, ten natychmiast pogalopował z powrotem w głębiny mrocznego morza. Zbliżając się do wejścia groty, Elza czuła, jak sięga po nią potężna magia Ahtohallan. Śmiało postąpiła naprzód, pragnąc jak najprędzej ją poznać. Podążając za tajemniczym głosem, królowa weszła do lodowej jaskini. Wreszcie znalazła się w wielkiej sali. Po jej ścianach i sklepieniu tańczyły rozmyte obrazy. Elza nie potrafiła zrozumieć, co chcą jej przekazać. Jednak kiedy zaczęła śpiewać, kilka z nich wyostrzyło się na tyle, by pojęła, że ukazują przeszłość. Kobieta, która na nią spogląda, ten głos, który ją przyzywał, było to wspomnienie jej matki Iduny. Słuchając matczynej kołysanki, Elza zrozumiała, że Iduna wzywała ją, żeby jej córka wreszcie stała się tym, kim było jej pisane się stać. Wraz z rozwojem i rozkwitem jej mocy odkryło się przed nią również jej prawdziwe przeznaczenie. Elza zmieniła się w królową śniegu.
Przepełniona zachwytem przyciągnęła do siebie magiczne wspomnienia, mając nadzieję, że odkryje tajemnicę zaklętej puszczy. Jednak sięgając zawzięcie w głąb pamięci, przekroczyła granicę, posunęła się za daleko. Kiedy wreszcie odkryła przejmującą prawdę o wszystkich kłamstwach, jakimi ją karmiono, poczuła, że otacza ją lód. Piął się po jej ciele, przemieniając ją w lodowy posąg. Ostatkiem sił Elza w pośpiechu przesłała siostrze wiadomość. Magia królowej dotarła do czekających w jaskini Anny i Olafa. Zaczęła formować lodową rzeźbę, dzięki której księżniczka dowiedziała się prawdy. To jej dziadek zaatakował Nordhuldrów. To przez niego cały las okryła nieprzenikniona mgła. Anna wiedziała, że musi jakoś naprawić błędy z przeszłości. Zaczęła prowadzić Olafa ku wyjściu, lecz on nagle się zatrzymał. Z jego ciała unosiły się płatki śniegu. Jego magia słabła, co oznaczało, że Elza jest w poważnych tarapatach. Anna przytuliła mocno bałwanka. Kocham cię, powiedziała, starając się powstrzymać łzy. Kiedy Olaf ostatecznie zniknął, Anna wiedziała, że straciła również Elzę. Dłuższą chwilę siedziała nieruchomo. Wreszcie wzięła głęboki wdech. Musiała być silna. Wiedziała, że powinna zniszczyć tamę, która była symbolem nienawiści i zdrady. Dziadek zbudował ją, by oszukać Nordhuldrów. Mieli sądzić, że można mu ufać. Niestety uwolnienie wezbranej wody zniszczy jej ukochany Arendelle. Anna wiedziała jednak, że to jedyny sposób, by uwolnić uwięzionych w zaklętej puszczy ludzi. Anna odnalazła drzemiące na brzegu rzeki skalne kolosy. Zbudźcie się, zawołała. Stwory powoli podniosły się i zaczęły ją ścigać. Dziewczyna starała się kluczyć pomiędzy drzewami i krzakami, wiodąc kamienne olbrzymy ku tamie. Jednak w pewnym momencie znalazła się wprost na ich drodze. Na szczęście wtedy, dosłownie w ostatniej chwili, pojawił się galopujący na Svenie Kristof i ocalił ją, unosząc na grzbiecie renifera. Przy tamie porucznik próbował powstrzymać Annę. Wasza wysokość, co robisz, pani? Dopytywał. Arendelle nie ma przyszłości, póki nie naprawimy błędów przeszłości. Król Runeard zdradził nas wszystkich. Moja siostra oddała za tę prawdę życie. Matias i jego żołnierze zgodzili się pomóc dziewczynie. Anna pobiegła na środek tamy i zaczęła zachęcać kolosy.
Rzucajcie swoimi głazami, krzyknęła do nich. Księżniczka zerwała się do ucieczki, gdy tama już się waliła pod jej nogami. Musiała skoczyć. Matias i Kristof zdołali ją złapać w ostatniej chwili. Inaczej runęłaby w przepaść. Gotowość Anny do poświęcenia zmieniła coś w Ahtohallan. Otaczając El- otaczający Elzę lód zaczął pękać. Kiedy królowa była już wolna, wskoczyła na grzbiet wodnego Nokka i pocwałowała na nim w stronę Arendelle. Jednak teraz, kiedy zawaliła się tama, wezbrane wody rzeki pędziły wprost na miasto. Elza i Nokk dotarli na miejsce dosłownie w ostatniej chwili. Ogromna fala niemal sięgała już pierwszych zabudowań. Na szczęście królowa zdołała zamrozić ją swoimi mocami. Arendelle było uratowane. Tymczasem rozwiała się mgła otaczająca zaklętą puszczę. Klątwa została zdjęta i zarówno Nordhuldrowie, jak i Arendelczycy wreszcie byli wolni. Dawne urazy obu stron poszły w zapomniane. Wszyscy razem zaczęli świętować nowo odzyskaną wolność. Anna zauważyła lśniące płatki śniegu i podążyła za nimi na brzeg fiordu. Kiedy zobaczyła Elzę, z wrażenia aż zaparło jej dech. Siostry rzuciły się sobie w objęcia. Zdały sobie sprawę, że udało im się, ponieważ działały razem. Teraz miejsce Elzy jako królowej śniegu było w lesie z duchami natury. Anny zaś w jej ukochanym Arendelle jako jego nowej królowej. Z pomocą Orkanka, ducha powietrza, Elza przywróciła życie Olafowi. Bałwanek nie posiadał się z radości na widok swoich przyjaciół. Jak to dobrze, że woda ma pamięć, powiedziała królowa. Wszyscy jesteście z powrotem, zawołał Olaf. Kristof ukląkł przed Anną i wyciągnął pierścionek, który cały czas nosił przy sobie. Kocham cię całym sobą. Czy zostaniesz moją żoną? Spytał. Tak, odpowiedziała dziewczyna. Kilka tygodni później królowa Anna spoglądała na swój lud. Odsłaniała właśnie rzeźbę upamiętniającą pokój między Northuldrami i Arendelczykami. Przedstawiała ona rodziców obu królowych jako młodych ludzi. Nasze krainy i ludy są teraz połączone miłością, powiedziała. Kiedy wszyscy wiwatowali, pojawił się Orkanek. Mam wiadomość dla mojej siostry, odezwała się Anna i wyciągnęła do niego dłoń z liścikiem. Duch powietrza porwał papier i uniósł go w dal.
Elza odebrała wiadomość. Środa kalambury, przeczytała. Nie spóźnij się i nie martw się, Arendelle ma się świetnie. Dbaj o las, kocham cię. Królowa Śniegu uśmiechnęła się promiennie. Pomimo że mieszkały osobno, siostry były sobie bliższe niż kiedykolwiek wcześniej. Elza zawołała wodnego Nokka, powitała go i pogalopowała na nim w pełnej harmonii. Czuła się naprawdę szczęśliwa, wiedząc, że zarówno ona, jak i jej siostra były tam, gdzie powinny być.